Witam was wszystkich, Master z tej strony. W dzisiejszym vlogu e, omówię, co się e, bodajże działo od początku e, września oraz kompletny idiotyczny pomysł wymyślony przez Ministerstwo Finansów, czyli e, O C dla rowerzystów, no i coś może jeszcze. Więc zapraszam. No, tak ostatnio, wiecie, pojechałem sobie na miasto zobaczyć, co tam się, wiecie, kurwa dzieje. Tam gdzieś gdzieś koło Czecha, nie? Znaczy, tak się ogółem przejechać, nie? Patrzę, tyle tej wiary, tych kurwa, tych nastolatków, mówię, kurwa, tyle tej... Tyle tej wiary, to ja tu że chuj, mówię, mają plecaki, mówię. Mm. Pomyślałem sobie, no na chuj te plecaki, mówię. W ogóle po co? No ale ja sobie przypomniałem, że jest, no, że jest niestety, kurwa, rok szkolny, nie? Że od września trzeba zapierdalać. No, ja jeszcze mam, mam powiedzieć, mam jeszcze trochę wolnego. Muszę podliczyć, ile mi naprawdę zostało, ale byłem zdziwiony w chuj, na chuj te plecaki. Ale teraz już wiem, że muszę zapierdalać. Ale cóż. Każdy to oczywiście będzie kończył albo liceum, albo technikum, zależy jak, jak to woli. No będzie miał też trochę dłużej wolnego, nie? No bardziej liceum, nie? Bo w technikum to te zawodowe macie, nie? To dlatego ci mieli te kurcze wolne. Ja tam miałem chyba od czwartego maja miał, mam wolne? No, no to, to na przykład technikum tak od dopiero po końca czerwca, nie? Więc wiecie. Albo oczywiście jak nie lubicie się uczyć i wolicie zapierdalać w McDonaldzie, to e, możecie od razu iść po szkole <laughs> pracować. Albo najlepiej, albo w ogóle się nie uczyć. Hm, zależy jak, jak kto woli, nie? Ale bardziej bym polecał się uczyć i tego zrobić sobie trochę e, wolnego. Hech, O C dla rowerzystów to jest chyba największa głupota, jaką kurwa słyszałem, nie? Nie wiem, może jeszcze tak, brakuje dla rowerzystów, tak, brakuje tak. E, N W, kurwa A C, jeszcze może tablica rejestracyjna dla rowerzystów, dowód rejestracyjny, może jeszcze prawo jazdy kurwa na rower. No ja pierdolę, jaka to jest, to jest w ogóle jakaś głupota. Ale wiadomo tego, jak już to jest pomysł, wiecie, przez Ministerstwo Finansów, więc wiadomo oczywiście o co chodzi, nie? Oczywiście, oczywiście wiadomo, że tu o kasę chodzi, nie? No tak szczerze nie wiem, nie? Po co tutaj o pięćdziesiąt, bo to, tą stówkę dawać, nie? Przecież można wykorzystać te pieniądze w bardziej odpowiedni sposób, nie? To wiadomo, że tu tylko chodzi o kasę jeszcze, żeby dopierdolić rowerzystom, nie? Nie wiadomo tak naprawdę, kurwa, za co, nie? Bo podobnie jest tyle wypadków z rowerzystami, a po prostu są takie uszkodzenia, że, że po prostu rower jak jedzie, samochód to jeb, kurwa, rozpierdala samochód na pół, kurwa. Nie wiem, może oni mają takie zdanie o tym, że po prostu rowerzysta zabija tyle ludzi, że chuj. Cały po prostu, wiecie, osobówka rozpierdoli i przepierdoli. Nie wiem, może oni mają taką, taką bujną wyobraźnię o tym, że rower jest tak kurwa niebezpieczny, że ja pierdolę. Hmm?
Nie, może jest niebezpieczny. Ja tam kurwa nie wiem, ale... Nie wiem, powinien być może, nie wiem, O C dla radnych albo dla polityków, za to, że popełniają swoje błędy. Heh, to by się już z własnej pensji nie, nie wypłacili tego za swoje kurwa <laughs> błędy, nie? To już w ogóle. Ogólnie to jest pojebany pomysł, nie? Pewnie nawet kurwa na rower nie jeździ ten, kto oczywiście to wymyślił, nie? Po co miałby na przykład ubezpieczyć swój stary tego zardzewiały rower, nie? Nie wiem, na chuj nawet. Dobra, to już dzisiaj byłoby e, na wszystko e, w tym vlogu. Ja teraz idę do chaty, odpocząć po odpoczynku, albo chociaż nie wiem. Dobra, idę się trochę kurwa posiedzieć na kompie i nic nie robić. <laughs> No dobra, to dzisiaj byłoby e, na wszystko. Dziękuję wam za uwagę. Nara!